Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. No cóż, jest grudzień i się zastanawiałam, kurde, ale mi brakuje tej serii LEGO City kalendarza adwentowego. No ale skoro jest 14, to jest za późno, żeby ją rozpocząć. No i głupio tak zacząć teraz od 14. No więc ostatnio byłam w Tesco, no i ku moim oczom ukazało się coś. <laughs> No i tego czegoś mam aż 10 sztuk. No i postanowiłam właśnie zacząć nagrywać serię świąteczną, tak mniej więcej, od dzisiaj i przez 10 dni do 24 codziennie będą pojawiać się odcinki z naklejek Ninjago. I tak codziennie od dzisiaj będę otwierać po jednej paczce. No a 24, pomimo jednej saszetki, otworzę również 5 saszetek z kartami te z ostatniego tam hola. No i mam nadzieję, że seria Wam się spodoba. Nazwijmy to może Święta z Ninjago, jak w zeszłym roku były Święta z LEGO City. Wpadłem na to wczoraj, <laughs> także tak będzie. Więc ja się już biorę za otwieranie pierwszej paczki, no i mam nadzieję, że seria Wam się spodoba, więc zaczynajmy. Ok, więc jeśli chodzi o saszetkę, to wygląda tak, jakby ktoś zapomniał. Czekajcie, muszę trochę ze światło zmienić, dobra. Wygląda tak. Także to jest ta stara seria z duchami. Tutaj mamy to obramowanie zielone, tutaj mamy to fajny obrazek, ten fajny obrazek. Z tyłu mamy loga LEGO Ninjago, tutaj mamy Panini oraz kody kreskowe. Tak, kupiłam to w Tesco, jakby ktoś pytał, chociaż już mówiłam. Dobra, więc otwieramy. Nie ma tej dużej, więc pierwszy odcinek nie jest rozpoczęty jakby jakoś z przytupem. Ok. Więc tak, numer 13, 40, 42, 122 oraz 118, więc zobaczmy, co one tam kryją. Więc tak, mamy tutaj Garmadona oraz generała Kozu. Wydaje mi się, że już mam tą naklejkę. Dalej mamy napis Rebooted, bardzo fajny, takie logo. Dalej mamy Jaya z turnieju żywiołów, tutaj również Jaya z turnieju żywiołów oraz taką naklejkę Ninjago. Ja już ją mam, ale jest fajna, także się cieszę. Także ja teraz się biorę za wklejanie, no i potem pójdziemy do takiego króciutkiego podsumowania.
Ok, więc to jest mój album. Ok, ja może sobie oddalę trochę, żeby się cokolwiek widzieli. O, idealnie. Więc tak, tak wygląda ten mój album. Mogę wam tak szybko przejrzeć. Nie mam tego zbyt dużo, no ale coś, czekajcie. A może od razu sobie będę wklejać, bo co? Ok, więc 3 na H. 3 na H, no to to mam. Dalej jest 40. 40 mam, no niespodzianka. 42, 42 nie mam, ok. Dalej 122. O, też nie mam, ok. Także fajnie. Teraz tak byle jakoś niekoślawo. Ok. No i ostatnia 118. Także się cofamy. Aha, pominęłam. 118. Tutaj, no mówiłam, że mam. Dobra, więc w pierwszej paczce skończyłam z trzema powtórkami. No cóż, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że pomysł na serię Wam się spodobał. Także mam nadzieję, że zostaniecie ze mną przez te 10 dni. No więc to był spontan, pełen spontan, ale coś po prostu chciałam zrobić, a wiem, że otwieranie saszetek lubicie. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Czekajcie na 24 grudnia, bo będzie się działo. Więc komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!